Jo, witam. Przechodzimy sobie dalej. Skurge. Yy, ale nie tutaj idziemy, zapomniałem. Przecież właśnie specjalnie otworzyłem na koniec tego odcinka to miejsce, żeby zdobyć tego. Żeby zdobyć yy, ten... Yy, tą gwiazdeczkę tutaj. Przecież. O, właśnie, i tu nas wypuści. No. Nic nigdzie indziej nie ma. To jest chyba nasza dopiero pierwsza gwiazdeczka. Tak mi się wydaje. Ym, I nie popatrzyłem się, ile gwiazdek można zebrać. Fuk. Ech. No i właśnie. Otworzyliśmy sobie drogę, a co dalej? He? Uuu. No i właśnie, ja wam pokażę, co dalej. Lumos. Dalej to Lumos. No. No właśnie, ukryte przejście. I mamy mało życia. Wiecie co? Albo nie. Jakie oddźwięki. Dzieci mogłyby się przestraszyć. O, już się właśnie uratowaliśmy, tak jakby. No. O, jest żydko w razie co. Chodź tu. No. No! No. Jakim sposobem niby ten... To, że Skurge'a za-, rozwaliłem Skurge'em, otworzyło drzwi. Ja się kiedyś bałem, jak byłem mały, to się bałem grać to. Zawsze grałem tak to z mamą. Mama sterowa-, e, mama sterowała W A S D, a ja czarowałem, pamiętam. Tak przechodziłem cały czas poziom w tym, z Harrym Potterem, yy, Rictusempra. O, cześć, papa. A właśnie sprawdzić, czy nic nie ma. Nie ma. O ty! No, spadaj. No właśnie. Mamy trzecia już. Wow, na dziesięć. Ale coś mi się daje... O! Jest! Mamy już więcej życia. Dwie, dwa, a, dwa, dwa, dwa. <laughs> Mamy dwa aż te yy, piorunki, a można mieć ich aż pięć, więc to jest, to jest do, okrągła sumka. Tak naprawdę. O, tu mamy save'a. No, o! Już słyszycie chyba, że są go, y, gnomy. Gdzieś. Tu jest... Y, Y, tu trzeba go tam dać. Wtedy nam się sekret otworzy. Ten obok tutaj, tam jest, gdzie ta tarcza jest. Właśnie. Srebrna karta. W ogóle ile mamy tych kart? Mamy sześć kart srebrnych. W ogóle idziemy z tymi kartami w górze. Wszystko zbieramy na razie. Nic w sumie nie ominęliśmy, tak mi się wydaje. Yy. O. Yy. Właśnie, nie wiedziałem nigdy, jak się dostać po ten... A już wiem, jak się tam dostać po tą korę Wigens. Już wiem. Dobra. Już sobie przypomniałem. O! Żyjesz. Tak, bo go trzeba użyć, tak naprawdę użyć tego ślimaka dwa razy. Uff, jakby on tam spadł, to byśmy byli po ptakach. To by było źle. Okej. Okej. I okej, spadaj. Uff. Tu nic nie ma na dole. To było tylko przejście tam. Dół, które jest zresztą zamknięte. Tu też chyba nic nie ma. Sprawdzać takie te, bo tam często... Właśnie. Trzy! Jej! Trzy ziemniaki. O, tak się dostać na... po tą wigen. Znaczy po gumochłona. Szprytny, nie? Mamy już cztery. Tutaj z tym czasem jest trochę gorzej, jak bym powiem. Szybciej, bo to jest jakby wolniejszy, e, trudniejszy poziom. Krwawy baron. Wow. Ja się bałem tego, pamiętam poziomu jak nie wiem. Czekajcie, gdzie to się mogło nam otworzyć? Nie pamiętam. Wow, latające te.
A to jest chochlik.
Dobra, to są chochliki. Uważać na nich. Yy, dwa razy trzeba walnąć yy, Rictusemprom. Raz? A nie, dwa razy to było w innej tej. W, yy, w trzeciej dwa razy trzeba było. Yy. Okej, ale gdzie to nam się otworzyło? Coś czuję, że chyba tego, kartę miniemy. Gdzie to nam się mogło otworzyć?
Hmm. Na pewno się gdzieś otw- otwierało. O, o. Nie, dostaniecie mnie żywcem. I co teraz? A, tam. Tak, tam? E, Okej. Jednak nie tam. Fuck. Otwieraj się. I don't have time. Nic nie ma? Nic nie ma. Dobra, idziemy. Uwa- uwaga! Na to, bo tu łatwo spaść. Od razu mówię. Czekajcie. Oho. Właśnie pamiętam, jak ja spadałem stamtąd, żeby, jak, że, bo się chciałem cofnąć. Tu jest sekret. Właśnie karta. Srebrna. Już mamy siedem kart srebrnych, nieźle. A potrzebujemy czterdzieści, oh my god. Uff. O. Tak, o. Dobrze. Coś mi się nadal wydaje, że ominęliśmy jakąś kartę. Ach. Giń. Jesteśmy w sumie zaraz na końcu tego poziomu. Poziom tak trwa gdzieś, nie wiem, z dwadzieścia minut? Nie. Nawet nie. Czekajcie, jak to się przechodziło? Mm. Już chyba wiem jak. Tak, wiem już. Mhm. Próbujemy. Okej, tu będzie walka. Od razu was uprzedzam, tu będą gnomy. Tak mi się wydaje. Przynajmniej. Mówiłem! Dupę nam roztwiera dupę swoją. Czeka, aż ktoś wejdzie. A, a ten co tu robi? Lol. Kto go tam? Dziwne. A. Eee, okej. Okej, on tam. Dobra, straciliśmy parę fasolek. Fajnie, karta. jedenaście kart już. I sześć gwiazdeczek. Albo możliwe, że to nie było do karty, tylko do gwiazdki, niestety. Ale to nic się nie stało i tak mamy najwięcej w sumie. Więc nawet jak nie będziemy mieć wszystkich gwiazdek, to i tak pójdziemy do tej yy, komnaty fasolek. Generalnie chyba tam się da... Lols! Co to jest? Tam się da pójść chyba trzy razy. Coś takiego.
No. Nie właśnie, ja zawsze stosuję, ja się nie wracam tradycyjną metodą, tylko tak się spadam. O. Siedem gwiazdek. O, i znowu słyszę gnomy. To głupie jest, jak ci tak nagle wyskoczą. Gin. E. Pamiętam, że coś tu śpiewałem, ale coś durnego śpiewałem w poprzednim tym. Tu, tak? A, tam. A po co to w sumie jest? E. Okej.
Alohomora.
Wow! Drań jeden. Dobrze, że się odsunąłem. E, Mówiłem, że on wypada. Pamiętam, jak się wystraszy... On, on potrafi o zawał przyprowadzić, jak się kurde tak... A, fasolki. I tak... O kurde. Siedem gwiazdek tylko. Nie podoba mi się to. Ach. Mówi... O!
Alohomora.
Okej. Fajnie. Dobra, czyli dwie gwiazdki opuściliśmy. Nie wiem, gdzie są.
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan wyzwanie Skurge.
No właśnie. Trochę nie, nie, nie jestem zadowolony z tego wyniku, ale no...
Czas, jaki panu pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkt.
Płakać nie będę. osiem gwiazdeczek. sto dziesięć punktów dostaliśmy, więc to też dużo jest. Już mamy sześćset czterdzieści pięć gwiazd-, yy, fasolek. Lol. Dużo.
Zaraz się zacznie cotygodniowa ceremonia przyznawania punktów.
No ja wiem. No ja wiem, kochany. No ja... Ble. Sorry, Harry nie jest gejem. Harry nie Justin Bieber. Mhm. I znowu Gryffindor będzie królował, tak, bo jesteśmy najlepsiejsi. O, już możemy pójść tu, po ten sekret, bo mamy skurge. Ale nie mamy Defendo. Zapomniałem, że tu trzeba Defendo jeszcze. No to jeszcze sobie poczekamy.
Witajcie.
Aha, aha, wygra-, wygrywamy.
Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów.
Cały czas wygrywamy.
Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele. Hmm, najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Fajnie, Dumbledore, fajnie.
Nie pamiętam... O Jezu, y, spieszyć się. Y, dobra. Tym razem spróbuję inną drogą pójść. Tom, ze Scourge'em. I błąd zrobiliśmy. Straciliśmy tylko czas, fajnie. Cofamy się. Mm, mój błąd, przepraszam. O! Uff. Dobra, wracamy się. Im więcej kart, tym lepiej. Raczej im więcej tych, tym lepiej. Jedziemy. Jak będzie Spongify, to dużo ich się nazbieramy. Ach, mało. Nie tak jak ostatnio.
Alohomora.
Ja, nie zebraliśmy siedemset.
Harry, chcę zobaczyć miejsce zbrodni.
Kurde, siedmiuset nie zebraliśmy.
Filch pilnuje korytarza, gdzie zaczarowano jego kota, ale teraz go nie ma.
O!
Taka okazja.
Wow.
Uważasz, że Komnata Tajemnic naprawdę istnieje?
Ja wierzę w opowieść Flitwicka, nawet jeśli on sam nie wierzy.
<laughs>
Nawet Dumbledore nie mógł odczarować pani Norris. Nie wiem, kto ją zaatakował, ale na pewno nie człowiek.
Jesteśmy na miejscu zbrodni. Chyba możemy się rozejrzeć, skoro już tu jesteśmy.
Chyba możemy powęszyć.
A Filcha nie ma. Pamiętasz, ile wody było na podłodze? Skąd się tam wzięła?
Stąd. Zajrzyjmy.
No właśnie. I kto mówi, że
Nie mogę tam wejść. To toaleta dla dziewczyn.
Nie przejmuj się, Ron, nikogo tam nie będzie.
facetowska y, me, y, dla mężczyzn toaleta jest brudna w szkole?
To łazienka jęczącej Marty.
To dziewczyny brudzą. Zalały cały korytarz.
Straszy w toalecie. Jest zawsze nieczynna, bo Marta ma napady złego humoru i wszędzie rozlewa wodę.
Fajnie.
Nie życzę sobie, żeby gadano o mnie za moimi plecami.
Oj, zamknij twarz.
Ale kto może być dziedzicem Slytherina? Kto chciałby wystraszyć wszystkich ludzi nieczarodziejskiego pochodzenia z Hogwartu?
Draco Malfoy. Słyszeliśmy, jak nazwał Hermionę szlamą. Ale jak udowodnimy, że to on?
Trzeba by dostać się do salonu ślizgonów i wypytać Malfoya. Ale tak, żeby nie wiedział, że to my.
No właśnie. I też będzie zwiastun misji jednej, ale to nie teraz.
Ale to niemożliwe.
Potrzebne nam będzie trochę eliksiru wielosokowego. Przemienia człowieka w kogoś innego.
Możemy zamienić Harry'ego w ślizgona. Nikt by się nie zorientował. Obawiam się, że dwa składniki może być ciężko zdobyć. Sproszkowany róg dwurożca i skórę bumslanga.
Tych nie lubię misji.
Harry, będziesz musiał je zdobyć, żebym mogła zrobić eliksir.
A wiesz, skąd mogę je wziąć?
Róg dwurożca jest w zapasach Snape'a. Nie jestem pewna co do zrzuconej skóry bumslanga. Muszę sprawdzić w bibliotece.
Nie lubiłem tych misji zbyt.
Cudownie. Korytarze pełne paćki. Ale zabawa.
No dokładnie. Ach. Nienawidzę tych misji. Ja chcę gdzieś zapisać grę. Dobra, to się skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnych odcinkach pójdziemy się paćkać. I okradać Snape'a. Nienawidziłem tych misji jeszcze bardziej niż Skurge'a. Ale no... Co, nie ma co płakać, nie? No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, dajcie lajka. Yy, komentujcie, napiszcie co źle, co dobrze. No, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!